Witam. Spójrzmy sobie na rynek ropy przed otwarciem.
Witam masy.
Za pół godziny mamy otwarcie
Aski. Nie chciałem wrzucać screenshota, żeby nie zapeszać tego.
tutaj Discorda. No to mianowicie tak, no overnight mamy sto procent long. Wciąż znajdujemy się w tej równowadze, w której tutaj jesteśmy. Mieliśmy przedwczoraj dzień wewnętrzny, można powiedzieć dwa dni równowagi, dostaliśmy wybicie dołem, następnie powrót. Wróciliśmy do tej równowagi, natomiast dzisiaj mam, na overnightie mamy sto procent, sto procent long, a więc obserwujemy, na czym będę skupiał swoją uwagę inaczej, na tym, czy dostaniemy jakąś kontraukcję do overnighta, czy też, czy też nie dostaniemy, bo jeżeli nie dostaniemy, to rynek może być silny. Zerkając sobie na wolumeny, wolumeny nie są jakieś ciekawe na ten moment. Natomiast kolejnym punktem to będzie wartość dzisiejsza. Dzisiejsza wartość powie nam, na co jest okazja. Znaczy tutaj mamy, mamy wczoraj niedokończoną aukcję na dołku, ale również na szczycie. Duża aktywność krótkoterminowych graczy była wczoraj. Tutaj mamy też słaby dołek z jedenastego marca i tutaj mamy z dziesiątego marca również niedokończoną aukcję na dołku. Więc no ciężko na ten moment powiedzieć. Natomiast teraz jest overnight long, sto procent long, więc pierwsze, na czym musimy się skupić uwagę, to jest kontraukcja, czy ją dostaniemy, czy nie. Następnie, gdybyśmy się zaczęli przebijać górą i wartość zaczęła nam się budować wyżej, no to możemy mieć na uwadze tutaj ten no excess high zero siedem zero trzy i to weak high zero cztery zero trzy. To by było też górną, górną krawędzią tej, tej, tej równowagi, tak? W której się znajdujemy od raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dni. A więc tutaj bym na to polował wtedy. Natomiast gdybyśmy mieli problem tutaj z wyjściem górą i zaakceptowanie handlu powyżej sześćdziesięciu siedmiu, no to uwaga, bo no mamy tutaj na dole kilka rzeczy, które, na które które mogą być poprawione. Więc, więc tak to widzę. Zobaczmy sobie jeszcze rozbite profile. Tutaj no też widać na overnightie, no jest, jest trochę mechanicznego kupowania, ale na tym tak yy, nie przykuwało aż tak dużej uwagi. No też mamy sześćdziesiąt sześć i pół odbicie na overnightie szczyt. Yy, yy, dołek, przepraszam. Yy, jeżeli chodzi o szczyt sześćdziesiąt siedem cztery siedem. Mhm. No zobaczymy, zobaczymy. Ja w tym momencie nie mam żadnej pozycji. Czekam na rozwój wydarzeń i zobaczymy, co się wydarzy. Wciąż znajdujemy się w równowadze, więc zasady handlu w równowadze. Tutaj też ten taki krótkoterminową równowagę mamy, wyznacza nam tutaj ten poziom, tutaj ten szczyt sześćdziesiąt siedem pięć cztery. Jak widać, no wciąż po powrocie z środy, w czwartek, wczoraj, po powrocie do tej równowagi, no wciąż się w niej znajdujemy, tak? Czyli zalecam iść z wybiciem, monitorując za kontynuacją, czyli pokonanie na pewno high z dwunastego zero trzeciego będzie pierwszą taką, takim, takim punktem referencyjnym. Gdyby, gdyby rynek pokazał, pokazał pewność od początku. Natomiast, natomiast dolnymi zakresami tej, tej krótkoterminowej równowagi, w której, w której obecnie jesteśmy, mówię o tej ogólnej, tylko tej krótkoterminowej, którą wyznaczył nam poniedziałek i wtorek, no to poniedziałkowe low i, i wtorkowe low i poniedziałkowe low. Także tyle z mojej strony. Pozdrawiam i życzę udanych trade'ów.